Ilość zakażeń w szpitalach maleje. Dla przykładu Ostróda ma do dyspozycji sto czterdzieści łóżek covidowych, z czego zajętych jest raptem ponad trzydzieści.
Osoby zakażone koronawirusem przechodzą omikrona bardzo często w domu, tak? On nie robi takiego spustoszenia jak te wcześniejsze odmiany, chociażby Delta. Atakuje głównie górne drogi oddechowe i nie schodzi, że tak powiem, nie atakuje płuc, co, co, co jest w tym przypadku bardzo, bardzo istotne.
Szpital w mieście, funkcjonujące zgodnie z pierwotnym przeznaczeniem wszystkie oddziały, to cenne udogodnienie i potrzeba. Lada dzień Ostróda będzie mogła cieszyć się w pełni z opieki medycznej.
Od dwudziestego marca, czyli za dosłownie parę dni, w zasadzie cała bryła główna szpitala będzie już do dyspozycji pacjentów niekowidowych, czyli wracamy powoli do normalności. Natomiast za mną tu widoczny oddział zakaźny nadal będzie obsługiwał tylko i wyłącznie pacjentów zakażonych koronawirusem oraz jedno mamy miejsce przeznaczyć na oddziale intensywnej terapii do pacjentów już takich wymagających rzeczywiście tej poważniejszej hospitalizacji, czyli z użyciem respiratorów.
Uchodźców wojennych z terenu Ukrainy jest coraz więcej. Trzeba zapewnić im godne warunki. Dostęp do służby zdrowia wpisuje się na listę pilnych potrzeb.
Zgodnie ze specustawą, która wyszła nie tak dawno, parę dni temu, wszyscy uchodźcy, którzy w tej chwili przebywają na terenie naszego kraju, mają możliwość korzystania z pełnej opieki medycznej, tak jak Polacy. Nie ma z tym najmniejszego problemu. W sytuacji, kiedy dostaną już PESEL, tak, będą, że tak powiem, zaczytani, ich dane będą zaczytane do systemów informatycznych, także nie będzie z tym najmniejszego problemu, żeby korzystali z naszej opieki medycznej. Tak samo szczepienia, które tutaj wykonujemy na oddziale zakaźnym, jeżeli osoby będą chciały się szczepić, nie ma z tym najmniejszego problemu.
Będą dostępni lekarze, to i zdrowie być powinno. Tego sobie życzmy.